Tą właśnie oto butelką rozwałkowywałem ciasto na pierniczki, więc to jest niesamowity plus piw w butelce. A tu mamy Litowela z wisienką i zaraz sprawdzimy, jak smakuje. Oczywistą oczywistością jest, że ta wiśnia zakryła cały aromat i bukiet aromatyczny tego piwa, natomiast ta wiśnia pachnie ciekawie. Ona jest troszeczkę kwaskowata i mi przypomina się też z taką drożdżówką wiśniową, która jest takim połączeniem troszeczkę kwaśnej wiśni, troszeczkę takiego słodkiego ciasta. O ile w, w smaku w tym piwie nie będzie jakiegoś ulepa, to dla mnie to już będzie wielki plus, ale zaraz zobaczymy. Zanim zacznę opowiadać, co ja wyczułem w smaku, chciałbym troszeczkę okadzić to piwo. Za dużo syropu glukozowo-fruktozowego, za dużo chemii, za dużo E. Zatem wracamy do technicznego opisu yy, smaku. Co my tu mamy? Mamy oczywiście wyczuwaną wiśnię, a ona jest delikatnie muśnięta. Wyczuwa się ten bazowy styl piwny, wyczuwa się nawet goryczkę, yy, wyczuwa się takie ciemne nuty, troszeczkę chlebowe, więc piwo pod względem jakby smaku jest ciekawie zbalansowane, nie jest za słodkie, nie jest zalepiające. Natomiast ja rozumiem, to jest piwo koncernowe, taki ma koncept, że ma być tanio i ma być wiśniowo. Technicznie to piwo oceniam osiem na dziesięć, natomiast moja klauzula sumienia mówi: nie pijcie tych piw.